Serwus, ja jestem Szczezuj i dzisiaj przedstawię wam projekt Rabbit.
None of them boy, they no bad. None of them boy, they no bad. None of them boy, they no bad. Bad pants in my hour, do some archbishop. Them no bad. School them from me in a Turkish. Them no bad. Cool, cool, the way me ras it. Drop. No one can't meet up, no fast enough for my problem that you never saw. Send for the done place for your firestorm, cause I turn into a monster. Ready for the war, better we go. None of them boy, they no bad.
A więc siema, siema, siemanko, po tej krótkiej wstaweczce, jak w każdym odcineczku, zapraszam was do przedstawienia mojego projektu, jakim jest Rabbit. A więc zaczynając od samego początku, jak dobrze widzieliście w przebitkach, Flash ma I D siedem tysięcy, jest to dziewięćdziesiąty siódmy model na serwerze. Nie jest to jakoś hiper mało, ale cyfra jest całkiem ciekawa. Jest to Flash o silniku trzy jeden w benzynie i z przebiegiem dwadzieścia sześć tysięcy, więc trochę zrobiłem, gdyż zakupiłem go, jak miał przebieg siedem tysięcy. Nie posiada przeglądu technicznego. No i może przejdźmy sobie do aspektów wizualnych. Mamy tu spoiler, progi, dach, felgi zwane B B S-y, wydech zrobiony, przedni zderzak, który aktualnie rozwaliłem, jadąc w dobre miejsce na takie ujęcie. Tylny zderzak mamy także, który został zmieniony, ale o tym trochę dalej. Przyciemnienie szyb dałem czterdzieści procent, gdyż stuprocentowe nie w każdym samochodzie wygląda fajnie, szczególnie że wtedy nie miałem zbyt dużo pieniędzy i dlatego postanowiłem kupić coś mniejszego, ale żeby jakkolwiek je przyciemnić. Jeżeli chodzi o tuning mechaniczny, no to tutaj mamy taki standard, czyli ogranicznik prędkości, wykrywacz fotoradarów, radio, zestaw wyścigowy, także E Q cztery i Turbo pięć, dokładając do tego gwint. Może opowiem na początku, jak naprawdę kupiłem ten pojazd, gdyż on nie jest robiony od totalnych podstaw. A więc samochód został zakupiony w jakimś dwa tysiące dwudziestym roku, jak dobrze pamiętam, na giełdzie w San Fierro jeszcze, tej starej. Jeżeli uda mi się znaleźć jakieś zdjęcie, to powinno wam się tu wkleić, jeżeli ktoś nie, nie pamięta, jak to wygląda. Pojazd został zakupiony za kwotę dwieście tysięcy, miał on wtedy tam tylko zestaw wyścigowy oraz E Q. No i kwestie wizualne, nie? I to chyba tyle. Ze zmian, których ja dokonałem, to było zmiana tylnego zderzaka, przyciemnienie szyb właśnie, dołożenie turbo i gwintu, a także aktualnie lamp Aqua. Jeżeli chodzi o plany przyszłościowe, to tak jak powiedziałem przed chwilą, na pewno trzeba poszerzyć koła i je powiększyć, ale coś, co jest ważne, to na pewno wrzucić tu A W D, gdyż czasem ten przód napęd zawodzi i znosi. Aktualnie siedzą tu opony letnie i tak fajnie drogi się trzyma.
Ale przy A W D na pewno będzie miał lepsze przyspieszenie. Dobra, więc na samym początku chciałem pojechać w jedno miejsce, żeby pokazać wam, jak mniej więcej zachowuje się na zakrętach po zaciągnięciu ręcznego. Wyłączę ten śnieg, bo nie dość, że jest śnieg, to jeszcze dodali tą mgłę. I jest bardzo słaba widoczność na drodze, dlatego uważajcie, trzymajcie się kodeksu ruchu drogowego.
Road touch and when me walk, left a mark, young gog on a regular. Me say them hardly ready, them a new type of artillery. We are bus, I no Tom and Jerry. Out the blue, I hit you with the airstrike. Them not bad like my air Nikes, it's a rare sight, yeah. Steady aim with precision, eagle vision with a clear sight. Better go get your affairs right. Them boy, they no.
No i jak widzieliście na lekkich przebitkach, e, no nawet fajnie to się zbiera, jeżeli chodzi o ten taki drift. Natomiast no jest to przód napęd, tak? To żeby wyjść z kontry jakkolwiek na poziomie, to trzeba trochę się natrudzić. Co jeśli chodzi o naprawy w Flashu? No naprawy są dosyć drogie, nie powiem. Za pełny rozwalany samochód płacimy jakieś dwieście siedemdziesiąt dolarów, coś koło tego. No ja aktualnie mocno go nie rozwaliłem, tylko lekko przód skasowałem, więc sześćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów zapłaciłem, więc nie jest to tak tragicznie. No więc to by było na tyle, mordeczki. Dzięki za obejrzenie tego odcineczka. Zapraszam oczywiście na poprzednie produkcje, do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych materiałów, a także do pozostawienia lajka oraz komentarza po sobie. To tyle, widzimy się już w kolejnym materiale.
Go get your affairs right.
Cześć.
Them boy, they no. Them boy, they no.